Du, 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 du. Muzyka zmontowana na smutną. O, witam! Mamy parę złych wiadomości, a ja nagrywałam z innego studia. Czemu? Ponieważ był kolejny atak terrorystów. Cały budynek został zrujnowany, a jeszcze przyczyniają się do tego służby, które chciały opanować sytuację. Sądzimy teraz, że to jedna rasa. Ludzie zbuntowali się, no bo chcieliśmy poprosić o zbudowanie ambasady w naszej stolicy przez Księstwo Królików. Podeszli pod sam budynek rządowy. Mówili, że rząd nie może się przeciwić inne rzeczy, które uprzykrzały rząd. Sama przedstawicielka rasy króliczej powiedziała, że nie podoba jej się to. Cóż, kiedy państwo jest przy kryzysie, trzeba wezwać nasze wojsko i ogłosić stan wojenny. A co do militariów, zobaczcie, ile tutaj mamy broni, czołgów i pojazdów. A tutaj mamy same czołgi ciężkie. Stajemy się potęgą militarium powoli, militarną. Chociaż na tabeli zajmujemy jakieś średnie miejsce. Do przewozu czołgów jest potrzebny pociąg, ponieważ nasze pojazdy nie wytrzymują. A tutaj architekci pokazują, jak będzie wyglądać przyszły most łączący naszą granicę. Chcę powiedzieć swoją ocenę do rządu. To, że nie mają jaj, aby wypowiedzieć wojnę, albo napisać do nich, że nie podoba im się, co robi ich rząd, czyli Wielkiego Demokratycznego Księstwa Króliczego.